Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Zapalę tu światło jeszcze dodatkowe. Z krzyżówkami za 3 zł. Mam 3 sztuki, mam 30, 31, 32 i zobaczymy, czy coś tutaj pojawi się nam, czy nie. Jedna z moich ulubionych zdrapeczek, ale no, ciężko cokolwiek wygrać tak większego, ale trzeba próbować, prawda? No i zaczynamy. I zaczynamy od literki A. Ruda, Jan, Ulga, Bazalt, Jar. Dobrze. Literka P. P, P, P. No, widzicie, zaczęliśmy z literki A, a z literki AP już z kolei nie ma nic. Tutaj mamy E. Tutaj mamy Emil. No i więcej nie ma. Literka B. Bazalt, Bóg, Bolid. Dajcie znać, czy już ogórki robicie kiszone, bo ja zaczynam produkcję <laughs> ogórków. Z dżemami skończyłam, a teraz, znaczy jeszcze nie skończyłam, bo jeszcze będziemy z brzoskwiń robić, ale ogórki teraz. Literka H, groch, no i więcej nie ma. Literka L, ulga, bazalt, Marsylia, bolid. No i więcej chyba nie widzę. Literka G, ulga, grom, groch, a tutaj literka macie P, doping, więc nie jest źle. <laughs> Literka C, groch, tutaj mamy C, najwięcej nie ma. Literka F, tutaj mamy F, fryz, najwięcej nie ma. Literka Z, tutaj mamy Z, fryz, najwięcej nie widzę. Kolejna literka jest to literka I, ozimina, bolid, Marsylia. Dobrze. Literka T, bazalt. Mamy pierwsze słowo. Jakoś tak myślałam, że będzie T, nie wiem dlaczego, ale tak przeczuwałam. Literka D, Czy jeszcze jedna? Nie mam. Literka K. Oko. Bóg. Więcej nie ma. Literka S. Marsylia. Tutaj mamy S. Więcej nie ma. I dwie literki. Literka N. Jan. Tutaj N. Tutaj N. Ale nic nam nie daje. I ostatnia literka jest literka J. Jan. Drugie słowo. Jar. No ale więcej nie ma. No niestety mamy pustaczka. Chociaż zapowiadało się ładnie. Kolejna zdrapeczka. Mam nadzieję, że dobrze widać. I szukamy. I znowu zaczynamy z literki A. Doba. Ewa. Ale czy to dobre, czy to źle, to się okaże. Oka. Raj. Azyl. Farmer. No dobrze. Literka E. Syzyf. Azyl. Więcej nie ma. Literka B. Skarbiec. Doba. Hebel. Więcej nie ma. Literka D. Doba. Tutaj mamy D. Więcej nie ma. Literka J. Raj. Więcej nie widzę. Literka E. Skarbiec. Hebel. Ewa. No i więcej nie ma. M. Literka M. Tutaj mamy M. No i więcej nie widzę. Literka P. Por. Tutaj mamy P. Spis. Tu już więcej tych P. Proca. Dobrze. <clears throat> Literka N. N, N. No i więcej nie widzę. Literka T. Tutaj, tutaj, tu. No i więcej nie ma. Literka O. Oka, proca, por, doba. Mamy pierwsze słowo. Kolejna literka jest literka C. Proca. No i więcej nie ma. Literka S. Tutaj mamy S. Spis. Więcej nie ma. Kolejna literka jest literka F. Tutaj mamy F. I więcej nie ma. Kolejna literka jest literka I. Spis. Mamy słowo.
Więcej nie ma, ale jeszcze mamy trzy literki. Literka H. Hebel. Więcej nie widzę. Literka G. Tutaj mamy G. Więcej nie widzę. I ostatnia literka jest to literka U. Nurt. I koniec. Także kolejna zdrapka jest pusta. No i jeszcze mamy jedną. Zobaczymy. Może akurat coś tutaj się pojawi. Literka S. Nysa. Tutaj mamy S. Hiszpania. Koniec. E. Nysa. Rytm. Odwyk. Więcej nie ma. Literka P. Hiszpania. Więcej nie ma. Literka W. BMW. Odwyk. Więcej nie ma. Literka D. Indie. Udo. Fundusz. Odwyk. Ok. Literka E. E, E, Newa, Noe. Dobrze. Literka K. Odwyk. Więcej nie ma. Literka I. Hiszpania. Tutaj Indie. Iran. Kolejna literka F. Fundusz. Literka J. Jajko. Literka C. Ja już jak nie ma słowa, to już marna jest szansa, żeby cokolwiek wygrać. Literka U. Niestety tak to jest. Udo. Tutaj jeszcze mamy U. Tutaj jeszcze mamy I. Literka H. Hiszpania. Ale więcej nie ma. Tutaj jeszcze mamy U. Mamy X, Fox. Mamy G. Nie ma literki. Mamy T. Rytm, litr. Więcej nie ma. Mamy O. Vox. Udo. Mamy pierwsze słowo. Odwyk mamy drugie słowo. No brakuje nam trzeciego. I jest literka M. Rytm. No ale brakuje nam tutaj. I kolejna zdrapka pusta. Także kochani, trzy zdrapeczki, trzy puste, ale co podrapane to moje. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki. Pa, pa.